Dzień dobry w kolejnym odcinku przygód Hit Planety kropka p l. Dzisiaj się zdecydowanie zepsuła pogoda. W nocy padało. Nie jest zimno, jest taki chłodny wiaterek. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, tafla wody. Dzisiaj już mamy nawet jakieś fale. A tak to wygląda z perspektywy plaży, bo na niej właśnie już teraz jesteśmy. Rozumiem, że jak tylko będzie pogoda, to ten ruch będzie większy. Tutaj jest parking i tam kosze na śmieci i tak dalej, ale po tym, co widzieliśmy wczoraj, boimy się, że będzie podobnie jak kiedyś na Helu, że jak przyjadą ludzie, to po prostu nie wyjedziemy. Zablokują nas ze wszystkich stron, a wiadomo, przyczepa trochę się musi złamać, no da się wyjechać moverem, oczywiście, ale nie chcemy ryzykować. Tutaj wiemy, że możemy sobie wyjechać, za jakieś pięćset metrów mamy takie dosyć duże skrzyżowanie, na którym możemy spokojnie zawrócić, no i kontynuować drogę, bo do kiedy tutaj będziemy, <laughs> sami do końca tego nie wiemy. Dzisiaj pewnie tak, poogarniamy swoje sprawy, poodpoczywamy, pobawimy się, może i wejdziemy do jeziora. Taka pogoda też nie powinna nas aż tak bardzo odstraszać, ale rzućcie sobie jeszcze okiem, jak tutaj ta cała plaża i jezioro wygląda. A ja będę szedł szykować nam śniadanie. Muszę Wam się jeszcze do czegoś przyznać. Zobaczcie, która godzina, a my dopiero siadamy do śniadanka. Takie udało się dzisiaj przygotować i w takich okolicznościach będziemy je sobie jeść. Już gdzieś tam przebija się słoneczko, więc robi się coraz przyjemniej, więc ja życzę Wam również smacznego. No to już ostatecznie miejsce finalne. Stoimy na parkingu. Tak to sobie właśnie wygląda. Przyczepa, tam właśnie wychodzi Iza. Tutaj auto, tutaj mamy stolik. Za chwilę będzie się dokonywał montaż kolejnego filmu. A okazuje się, że na tej drodze, tylko że ja powiem szczerze, tego znaku kompletnie nie zauważyłem. Gdzieś tam jeszcze e, z dwieście metrów dalej jest jakiś znak, który mówi o zakazie zatrzymywania. Tam znowu bardzo, bardzo daleko jest informacja, że ten znak się kończy, więc się stąd zawinęliśmy, bo lokalny tutaj mieszkaniec powiedział nam, że bardzo często przyjeżdża tutaj policja i wystawiają mandaty, więc chcieliśmy ich uniknąć, w związku z czym ostateczna już zmiana miejsca na dzisiaj i zobaczymy, co ten dzień jeszcze nam przyniesie.
Dzisiaj, moi drodzy, niewiele działo się na kanale, bo najpierw od rana praca, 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 montaże i praca i tak w sumie zleciał nam cały dzień, ale coś będziecie mogli sobie na pewno z tego dnia zobaczyć, bo tak to, moi drodzy, czasem niestety bywa, kiedy się podróżuje i trzeba jeszcze dodatkowo pracować. Nie można do końca robić tego wszystkiego, na co miałoby się ochotę, ale z drugiej strony to jest takie, ja uważam, pozytywne nakręcanie i mobilizowanie do działania. No bo wiadomo, że ta praca odciąga nas trochę od podróżowania, ale potem wiemy, że trzeba właśnie gdzieś pojechać, coś zrobić, coś zobaczyć, żeby nagrać dla Was tutaj, żeby było ciekawie, sympatycznie, a przede wszystkim miło dla nas wszystkich, no bo jakby nie patrzeć, tworzymy taką małą rodzinę kamperowców, czy też przyczepowców, czy po prostu ludzi, którzy gdzieś tam na dziko podróżują, nawet w samochodach osobowych. Bądźmy jak jedna wielka rodzina. I pamiętajcie o naszej mapie, tam wszystkie miejscówki, w których jesteśmy, zaznaczamy, więc mam nadzieję, że gdzieś kiedyś na trasie albo na dziko się spotkamy. Ja za momencik jeszcze dam Wam jednego timelapsa, ale troszeczkę poczekajcie, aż będzie zachodzić słońce i wtedy będziecie mogli sobie to tutaj u nas zobaczyć, a my pewnie zobaczymy się jutro, bo dzisiaj jeszcze trzeba ogolić głowę, wykąpać się, no i doprowadzić przyczepę do kolejnego dnia naszych przygód na kanale Hit Planeta.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.
Jak już widzicie, zachód słońca za nami. Zrobiło się troszkę chłodniej, ale nie ma wiatru i to nas cieszy. Jutro ma być piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj może jeszcze jakieś gwiazdy sobie poobserwujemy, ale wcześniej zabieram się za składanie naszego zestawu krzeseł. No a później mamy nową grę. Powiem Wam, czy jest fajna. Tak się prezentuje. Sobie ją a, wystawiłem. Nazywa się Super Farmer. Krzysztof wyciągnął ją z takiej promocji w Biedronce, gdzie wiecie, czasem są takie wyprzedaże, gdzie jak kupujesz co najmniej dwie rzeczy, to wszystkie są o połowę tańsze. Także wyszło za grę dwanaście złotych.
Graliśmy już w starego farmera, bardzo fajna gra. Jeśli nie graliście, to zwykłego farmera Wam polecamy, bo naprawdę można się świetnie przy tej grze bawić. No a zobaczymy, jak sprawdzi się nam zabawa z Super Farmerem, ale o tym wszystkim opowiem Wam już jutro. Wy jednak nie uciekajcie, bo będzie to jeszcze w tym odcinku. Teraz mówię Wam już dobranoc i do zobaczenia. A my tu, moi drodzy, od rana się już bawimy. Zostaliśmy właśnie w tej Biedronce, gdzie kupiliśmy tą grę farmera. Zabawki dla psów, połowę taniej, więc kupiliśmy dwie, każdy ma swoją, tam drugi. No puszczaj to, no puszczaj tą zabawkę. Trzy, no dawaj, zostaw ją. Zostaw zabawkę. No nie chcę puścić, dziad, zobaczcie, o, puścił, dawaj, hop. I drugi, no, dawaj, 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 hop. I tak się, moi drodzy, od rana bawimy. Jeśli chodzi o tą grę Super Farmer, bardzo fajna. Na początku, jak się czyta tę instrukcję, to wydaje się trochę skomplikowana, ale skomplikowana na szczęście nie jest. Tam można ją urozmaicić, dawać jakieś zaawansowane rzeczy tam typu, że są drapieżniki, że dodaje się kolejną punktację, ale ogólnie sama w sobie gra bardzo fajna. Możemy i normalnego farmera, i super farmera Wam polecić. Na plaży na razie nikogo. Miało być od rana pięknie i słonecznie. Jest trochę chmurek i chłodny wiatr, ale spokojnie da się wytrzymać. No i co? My tutaj jeszcze chwilkę będziemy. Zjemy zaraz śniadanie, a później będziemy kierować się na kolejną miejscówkę i może odwiedzimy też Giżycko, pozwiedzamy. Jeśli jest tam coś ciekawego do zobaczenia, to oczywiście Wam pokażemy. A tak tutaj prezentuje się w tej chwili plaża i my, można powiedzieć, że jezioro Kisajno mamy na wyłączność. Opuściliśmy już nasze miejsce noclegowe i zmierzamy teraz na wycieczkę do Giżycka. Jest tutaj do zobaczenia jakiś ruchomy most, gdzie trzeba siłą mięśni go przestawiać. Może uda nam się to ładnie dla Was nagrać. Jest to do zobaczenia molo w Giżycku. Ponoć jest to drugie po Sopockim.
No i jeszcze tutaj jest jakaś wieża ciśnień, przejeżdżaliśmy już koło niej. Zobaczymy, czy będziemy na nią wchodzić. Na razie zaparkowaliśmy sobie przy takich ogródkach działkowych i tu od razu jest kanał, który nas interesuje. Musiałem sprawdzić, który rozdziela Niegocin i Kisajno, albo łączy, bo tak w sumie powinienem chyba powiedzieć bardziej. No to zobaczmy, co łączy. Nie myślmy o tym, co dzieli i zapraszamy Was na spacer. Dotarliśmy do kanału Łuczańskiego i mostu obrotowego z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. No i co? Czekamy, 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 aż go otworzą. No i nagram Wam ładny film, bo jest tutaj człowiek od tego, który się tym zajmuje. E, wygląda to tak, że wychodzi, kręci korbką, no i ten most się obraca o dziewięćdziesiąt stopni. No ale okazuje się, że główna atrakcja Giżycka, najważniejszy punkt, można powiedzieć, nie działa. E, co mam Wam powiedzieć? Nic nie mogę dodać, nic nie mogę ująć. Po prostu ruszamy dalej.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
No to przed Wami molo w Giżycku nad jeziorem Niegocin. czterysta sześć przecinek dziewięćdziesiąt cztery metra dokładnie. Jak piszą na stronie, ustępuje tylko i wyłącznie Sopockiemu molo, o czym już Wam mówiłem. Ono nie jest takie do końca jak te w Sopocie, czyli nie biegnie cały czas wzdłuż do jeziora, tylko później skręca i pełni rolę ochronną dla portu, czyli całej mariny w Giżycku. Idziemy się właśnie przejść teraz tą konstrukcją, bo ponoć to jedna z największych atrakcji Giżycka. Później jeszcze chwilę sobie pospacerujemy i chyba zaczniemy przemieszczać się do kolejnej mazurskiej miejscowości. No i dotarliśmy na sam koniec. Fajne miejsce na spacer. Faktycznie można po-, podziwiać sobie i popatrzeć, jak te wszystkie tutaj żaglówki, motorówki i inne łodzie, czy żegluga na przykład, e, pomiędzy Mikołajkami a Giżyckiem, czy jeszcze innymi miejscowościami wpływają tutaj do Ekomariny w Giżycku. Życie też na pewno tutaj zaczyna się albo rano, kiedy to wszystko wypływa, albo wieczorem, kiedy wszystkie łodzie będą tutaj wpływały z powrotem, żeby odpocząć w marinie. Przejdźmy się dalej jeszcze uliczkami Giżycka, więc zapraszamy.
Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda aktualny cennik, jeśli chodzi o żeglugę mazurską. Jak Wam ładnie przybliżę, kto będzie chciał, zrobi sobie stop kratkę, ale mniej więcej za osobę dorosłą te czterdzieści minimum złotych trzeba liczyć. W zależności oczywiście od tego, gdzie i kiedy chcecie płynąć. Są rejsy takie godzinne, półtora godzinne, trzygodzinne, chyba najdłuższy z tego co widziałem nawet siedmiogodzinny, czyli gdzieś płyniemy, mamy jakieś dwie trzy godziny przerwy i potem wracamy na przykład do Giżycka, albo gdzieś płyniemy i już nie wracamy. To wszystko można sobie tutaj na tym cenniku spokojnie sprawdzić, więc jeśli tutaj będziecie, no to będziecie już wiedzieć, z czym się liczyć. My dzisiaj nigdzie nie płyniemy, była chwilę zabawy, teraz wracamy po przyczepę. No to moi drodzy, ulica Plac Targowy. Tutaj macie kran do, z wodą pitną. Spokojnie można też dużym zestawem, tak jak my, sobie zaparkować, dotankować się, no i ruszyć w dalszą drogę, tak jak my. Także Giżycko i kran z wodą polecamy. I od razu informuję, nie że tak z hejtu, ale tak po prostu jest. Na Orlenie, na stacji kranu nie ma, więc przyjeżdżajcie od razu na plac targowy. Odpalamy auto. Kolejna miejscówka. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. dwadzieścia dwie minuty, trzynaście kilometrów, a to oznacza tylko jedno, że będzie po prostu dziadowska droga dojazdowa, ale miejmy nadzieję, że się uda. Jeśli tak, no to zobaczycie to już za moment. Dotarliśmy na miejsce, jezioro Dejguny. To tutaj spędzimy kolejne najbliższe dwa dni. Tak wygląda nasza miejscóweczka. Tutaj znak parking, tam niedaleko toj toj, śmietniki. Tutaj auto.
A tam mnóstwo ludzi. Pierwszy raz spotykamy się z takim miejscem. Tutaj kiedyś było pole namiotowe. Teraz obecnie jest dzikie miejsce, które prezentuje się tak. Tam też w lasku jakieś małżeństwo ma swój namiot, więc każdy ma swoje miejsce. Przyszedł czas na odpoczynek. Jesteśmy już po kąpieli w jeziorku. Trzeba przyznać, jedno jest najbardziej przejrzyste ze wszystkich, na których na razie byliśmy na Mazurach. Naprawdę można odpłynąć kilkadziesiąt metrów i spokojnie widać, co jest na dnie. Oczywiście na dnie są glony, bo tylko w tej pierwszej części jest taki piasek z kamieniami, takie dosyć dziwne dno, ale nie przeszkadza to, żeby spokojnie wejść sobie do wody i po prostu y, pokorzystać, wykąpać się i robić to, na co ma się ochotę. A są tutaj tacy, co pływają na jakichś kajfach, są tacy, co próbują windsurfingu, są tacy, co mają jak my materace czy dmuchane koła. Dla każdego coś miłego na pewno się znajdzie. Dzisiaj myślę, że będzie tutaj chyba troszeczkę głośno i będzie się działo, gdzieś tam już szykują się jakieś ogniska. Yy, cały czas ludzi, można powiedzieć, ludzie napływają tutaj do nas, ale ja Wam pokażę, co dzisiaj Wam nagrałem dla tych, którzy nie oglądają na przykład shortów. To taki lifehack, który pomoże Wam przebierać się, jak będziecie na przykład na plaży. Mamy tylko sześćdziesiąt sekund, więc szybki lifehack, jak się przebrać, kiedy nie macie nikogo do pomocy, a chcielibyście zmienić majtki na kąpielówki. Zakładacie je na siebie, wyciągacie majtki, jedna nóżka, druga nóżka, no i co? Koszuleczka i do wody. Także na nasze shorty Was zapraszam, zapraszam Was też na nasze, e, na nasz Instagram i tam też relacje niejedne się już znajdują. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji kanału, pamiętajcie o komentarzach i łapkach w górę i pamiętajcie, że dla Was mamy darmowe pocztówki, które możemy wysłać Wam z dowolnymi naszymi i Waszymi zdjęciami w dowolne miejsce na świecie. Korzystajcie, bawcie się dobrze i odpoczywajcie. dwudziesta druga zero jeden, a my już wykąpani i przygotowani w sumie do jakiegoś fajnego filmu. Dużo osób się tutaj zjechało, trzeba to powiedzieć. Yy, grają jakąś muzykę, są ogniska. Miejmy nadzieję, że uda nam się dzisiaj wyspać, ale spodziewamy się, że może być dzisiaj różnie I podróżnie. Tak to też jest nad polskimi jeziorami, ale tak samo jest pewnie i nad polskim morzem. No, nad wszystkim i nad wszystkimi zapanować się nie da. Pamiętajcie tylko o tym, że gdziekolwiek jesteście i są wokół was ludzie, to że jedni wolą głośną muzykę, inni trochę cichszą, więc wypoziomujmy te nasze weekendy, wakacje i miejsca, w których jesteśmy z innymi, no bo wszyscy powinniśmy nawzajem się szanować. Za dziś już Wam dziękujemy, gorąco Was pozdrawiamy, no i zapraszamy na kolejne nasze przygody. Więc do zobaczenia na kanale hitplaneta kropka p l.